Tak wygląda dzisiejszy start. Start do przedostatniego 11 odcinka. Patrzcie, jak pięknie poustawiają się ciężarówki, kamazy na przodzie. I no cisnąć mi dzisiaj! I wjeżdżamy w teren, w końcu jest na tripie, jest już trasa. Mamy dzisiaj troszeczkę więcej terenem, tak dla miłości. I przełączamy napędy i jedziemy.
Tu ta strzałka nas interesuje, ona powinna być tu. Tu powinna być.
Przesuń ją palcem.
Jest zdecydowanie bardzo, ale myślę, że się przycięło na razie. Spokojnie.
Nie ma kolejnych jeszcze.
Spokojnie. Tak, na dachu też mamy numer. Ciekawostka, wszystkie nasze numery są zielone. Nie dlatego, że reprezentuję tutaj załogę zielonych, jak widać, <laughs> tylko że jesteśmy media, które mogą wjeżdżać w teren. Są chyba naklejki białe, które są normalne, żółte, które mogą dojeżdżać tylko z biwaku na biwak dojazdówką i zielone, które oczywiście muszą łączyć się z offroadem. Powiem wam, że czekamy na tankowaniu i emocje sięgają zenitu, bo jesteśmy na kilometrze 200, byliśmy wcześniej na 100 i z czasów nie wiadomo, czy to czasami się zacina, czasami nie, ale z czasów wynika, że Michał na chwilę stanął, prawdopodobnie już z 18 minut stoi, więc tata jeszcze jedzie, zaraz zobaczymy go na tankowaniu, więc nie wiadomo, co się stało, trzymam kciuki, że to tylko pomyłka w czasach i że zaraz zobaczę chłopaków na horyzoncie. Jestem z powrotem, na wyniki wskoczyło, że Michał z Szymonem mają 20, na 160 km mają 28 minut straty, więc tata na razie broni drugiego miejsca. I mam, panowie, że mam nadzieję, że jak to oglądacie, to szybko się naprawiliście i ciśniecie tam, bo ja tu naprawdę zawału serca zaraz dostanę. I czekam na nich tutaj, zaraz zobaczymy, jaka jest sytuacja. Patrzcie, jak wygląda od środka Kamaz. Ma turbo wielkości, myślę, że mnie od pasa w górę. No ja jestem w szoku. Kurde, ale jest pięknie. Zjeżdża już tutaj kierowca Kanama z Hiszpanii, ale za nim już widziałem przebłysk niebieskiego pięknego Mavericka, który Jak już się zatrzymał, to na 100% z gigantyczną przewagą wygrał ten odcinek. I niestety, no niestety, on będzie teraz bronił naszego podium na dzień jutrzejszy. Michał nadal jedzie, ale myślę, że stratę będzie miał ciężko nadrobić, ale to jest Dakar. Nie cieszmy się jeszcze, trzeba to dowieść do jutra, ale dzisiaj piękny wynik. Brawo! Pierwszy, chłopie!
Congrats, eh? You fake? You fake.
Right.
Congrats. Congrats.
Czyli to już jest pewne, chłopaki są na mecie. Prawdopodobnie najbliższa pozycja, jaka się do nich zbliża, to jest 3 minuty 30 sekund, co na 300 km 340 <laughs> jest potężną różnicą. Więc nie wiem, co chłopaki rano zjedli, ale naprawdę jestem z nich dumny i mamy to, przywieźliśmy. Czekamy jeszcze na załogę czerwonych, ale niebiescy już są na mecie, będziemy bronić podium, więc czekamy jeszcze na czerwonych. Jest też załoga czerwonych, czyli kończą dzisiejszy etap. Nie wiadomo jeszcze, straty na pewno jest spora, ale brawo, że są na mecie. Szymon bumerang chyba ma.
No, mam bumerang. Trochę się skrzywił górny drążek na wydmach. No i co?
Jest meta.
Naprawialiśmy to, długo nam zeszło, nie było tak łatwo spasować to wszystko tam krzywe z tyłu, nie chciało wejść.
Idę jeszcze wam pokazać, bo patrzcie, jaka tu akcja się dzieje. Zmiana koła w Tatrze. Popatrzcie, to koło jest wielkości człowieka, który ją zmienia. Jest trzech chłopaków. Wielka, wielka pneumat. I patrzcie, jak to schodzi. Kolega nas już opuścił. Powiem wam, że bardzo miło, że nas ten kraj tak miło, ciepło wita. Takie piękne widoki. Fajnie było ich poznać. Zostaliśmy kolegami według mnie. Tak, przyjaciółmi nawet.
Były nielegalne wyścigi po jakimś tam ich
Tak, nie, to dla nich normalne było. <laughs> Ulala, Felix. Is it my birthday or is it my father's birthday?
I think that's the birthday for the Dakar winner 2022. <laughs>
<laughs> Świeżutkie oponki, piękne nówki sztuki jeszcze z tymi dzydzelkami, kurde.
Idziemy na jeszcze jeden piękny briefing. Chłopakom się znowu pięknie udało, więc znowu wyjdą, mają zaszczyt wyjścia na scenę po raz szósty. Jest złoto? Ja, jest. To jest przenośne laboratorium Motula, które znajduje się przy mecie biwaku dakarowym i w środku, jeśli FIA zażyczy sobie próbki oleju, próbki paliwa, oni muszą sprawdzić, czy są zgodne z regulacjami i tu też może skończyć się twój rajd. Jeszcze tradycyjna ostatnia przejażdżka, żeby wiedzieć, że oddajemy auto w pełni sprawne. Szybka przejażdżka testowa numer 2. Musieliśmy sprawdzić, dobre szczęście. Teraz wyczyścić samochód, sprawdzić jeszcze wszystko raz, drugi, trzeci, czwarty. Ja idę jeszcze szybko coś zjeść i trzeba jutro dbać, bo jutro mechanicznie na koniec rajdu zawsze coś się lubi wkraść, więc jeszcze raz będziemy sprawdzać auto, mamy czas, więc jeszcze będziemy wszystko przeglądać. Jutro rano też wstajemy wcześniej, więc damy radę. Siedzę tu przed naszym wielkim, pięknym kamperkiem i powiem wam, że dzisiaj naprawdę wystarczy mi emocji. <laughs> Zobaczymy, jak będzie się jutro działo. Auto jest przygotowane na 100%, sprawdzone wszystko 2 razy, 3 razy, 4 razy, więc chłopaki nie mają się o co martwić. Muszę trochę ciszej, bo też już śpią. I dobranoc, do zobaczenia jutro, bo powiem wam, że jak to oglądacie, to wy już wiecie. Ja jeszcze nie wiem, a naprawdę, <laughs> naprawdę będzie się jutro działo, więc trzymajcie kciuki, do zobaczenia.
Siema. Niespodzianka dla Eryka. Nie będzie wiedział, że nagraliśmy mu się na kamerkę. Tomek, pozdrów Eryka, bo Eryk nie wie, że mu się nagrywamy na kamerkę właśnie.
Eryk, pozdrawiam.
O, dobra. Tu mamy następnego. Rafałku, chciałbyś coś przekazać Erykowi?
Dobranoc, Eryczku. Pozdrawiam. Fajny był ten Dakar z tobą.
O, dobra. Tym miłym akcentem możemy zakończyć wycieczkę.
Tak jest. Do zobaczenia w Polsce.
I jesteśmy też tu, ja już wyzbierany przed ostatnim startem do ostatniego odcinka, czyli piękny wyjazd z biwaku. Bestia się dzisiaj świeci, więc mam nadzieję, że da z siebie wszystko tak samo jak chłopaki. Widzimy się już z nimi na ostatnim mecie. Jest też załoga czerwonek się szykuje, już widać, że Szymon nie wiem, czy coś zajada, ale coś robi przy Mavericku. My dzisiaj lecimy prosto na metę, bo to są dwie różne rzeczy, bo odcinek dzisiaj ma tylko 160 km. I już odjeżdżamy, ostatni na ten rok Dakarowy biwak.
Jesteśmy w kolejnym sklepie w poszukiwaniu jeszcze zimnego Red Bulla bez cukru, co tutaj jest chyba cięższym znaleziskiem niż diesel, ale jest wielki, obszerny zestaw herbat, są lodówki, ale Red Bulla tu nie ma. Tu też nie ma Red Bulla. Pozycja numer 3 nie ma, jadę do czwartej. To miasto chyba nie ma Red Bulla. Jeszcze rozdzielamy siły, Michał idzie tam, ja idę tu. Tu jest też ich garaż. Ciekawostka, wszystkie opony, które tutaj mają w garażach, są zapakowane w kolorowe sreberka. Chyba żeby je osłonić przed temperaturą, ale fajnie to wygląda. Dotarliśmy już na ostatnią w tym roku metę Dakaru. Jest wiecznie, jest fajnie. Helikopter na helikopterze, aut jest też pełno. Złączają się też dwie mety rajdu Classic, motorów, czyli wszyscy zawodnicy przyjeżdżają w to miejsce, żeby zakończyć ten rajd. Ten, kto wjechał na tą metę, jest największym twardzielem, jakiego pewnie poznam. Chłopaki jadą nadal, są już na drugim waypoincie. Walka o utrzymanie podium jest naprawdę zacięta, bo idzie tam już na sekundy, więc trzymamy kciuki. Jest troszeczkę ciśnienia, ale wierzę, że chłopaki wiedzą, co robią i dadzą radę. Powiem wam, że tyle szczęścia w jednym miejscu naprawdę ciężko się nie zaradzi, bo to w końcu koniec. I też zwycięzca tej klasy, czyli Nasser Al-Attiyah. Powiem wam, że emocje sięgają zenitu. Na ostatnim waypoincie Baciuska wyprzedził tatę, ale idą grubo. Myślę, że tata ma jeszcze szansę nadrobić, jak go zobaczy w lusterku, ale musiałby lecieć po tym odcinku, więc trzymajcie kciuki. No a więc jeszcze nie jest potwierdzone oficjalnie, ale chłopaki prawdopodobnie mogli dzisiaj stracić pozycję. Baciuska przyjechał dużo za blisko za nimi. Czasów jeszcze nie mamy, ale raczej czwarty. Załoga czerwonych też wjechała właśnie na metę, czyli mamy dwie załogi, Dakar ukończony, przejechany, cali szczęśliwy. Niestety był plan wygrać odcinek, ale chłopaki złapali kapcia, no ale cóż. To jest naprawdę, mogę wam to przyznać, najtrudniejszy rajd na świecie. I właśnie to widzimy, ale jesteśmy na mecie, więc więcej nie można prosić. <laughs> Pięknie. Szef Szymon na mecie Dakaru. <laughs> Oczywiście jest jedzenie.
Patrzcie, co jeszcze widzimy po drodze. Nie wiem, czy to widzicie, ale tu są setki aut co chwilę rozkładane na polach. Prawdopodobnie jest pora obiadowa i u nich jest taka tradycja, tak się przyjęło, że jeździ się na pikniki. Normalnie przy samochodach są setki samochodów z rodzinami na piknikach. Jesteśmy już w drodze na podium przejazdu i patrzcie, gdzie wchodzimy. To jest tegorocznie chyba najszybciej, z tego co pamiętam, zbudowany tor Formuły 1 na świecie, który się ciągnie. Tutaj się chyba rozegrała najważniejsza akcja w tym roku, jeśli chodzi o F1, więc też super być. Widzę, jakieś minionki już nam machają. Chyba widzę ich w niebieskim. I popatrzcie, gdzie ja się tutaj znalazłem. Szkoda, że nie mam flagi, ale powiem wam, nawet w tej roli zamiast rajdowca chyba bym się odnalazł, jak te rajdówki tu jadą. Kurde. Tu są pozycje startowe, tutaj są pitboxy, zjazdy, jeszcze nawet zostały ślady dobrej jazdy z tegorocznego sezonu, więc pięknie, zarąbiście tu jest. Mamy to! Jedzie i brawo! Wygrany! Działa, widziałeś? Puścił go! Michał, dawaj! Hamuj! Cyt, cyt! I do przodu! Ty, za długo, dawaj! I chcę wam pokazać, że tutaj na prostej startowej w pitboxie trasy toru Formuły 1 jest też ze mną moje serduszko. Biorę je oczywiście z chłopakami na podium, cały czas ze mną jest w każdym kroku na Dakar. I to myślę, że w tym pięknej scenerii, jak serduszko przygotowuje się do pitboxu, tu chyba akurat nie mam pojęcia, kto to stał, ale może Mercedes. Zachęcam was do licytowania tego serduszka, który cały czas czeka na Allegro. Jak piszecie Eryk Goczał, na pewno wyskoczy. Na szczytny cel, bo w tym roku gramy z WOŚP dla okulistyki dziecięcej, więc bardzo zachęcam do licytowania. Cały czas ze mną jest, więc naprawdę przeżyło tyle samo, co my na tym Dakarze i mam nadzieję, że trafi do was. Popatrzcie jeszcze, co znalazłem. Stoję przy ciężarówce naszego kolegi. W tym roku nie udało się jej zmienić na elektryczną, ale w przyszłym roku ta ciężarówka ma już jechać jako w pełni elektryczna. Popatrzcie, jak to gigantycznie wygląda ze środka. Mają normalnie klimatyzację, mają kubełki jak w rajdówce, kierownica też jest prawie wszystko jak w rajdówce. Są trzy miejsca, bo w tirze, no w ciężarówce mieści się jeszcze mechanik, pilot, mechanik i kierowca. I tak to wygląda z zewnątrz. Jest wielka, potężna.
I w przyszłym roku już elektryczna. Tak wygląda właśnie podium Dakarowe 2022. Tak to wygląda od drugiej strony. Tu jest wyjście dla teamu. Tu jest podium. No i co? Koniec Dakaru. Mamy to, przejechaliśmy przez rampę, czyli oficjalnie chłopaki ukończyli Dakar 2022. Prawdopodobnie będzie jeszcze druga rampa za Mistrzostwa Świata, ale to dowiemy się za chwilę, więc może jeszcze będziemy wracać na podobno za Mistrzostwa Świata.
Ej, six times Szaje Glacz. <laughs>
<laughs> Dokładnie, 6 wygranych odcinków. Trzeba się delektować.
Trzeba się delektować.
<laughs> Jesteśmy w parku załadunkowym, już po rampie i popatrzcie, jak to wygląda. Jak wysyłane są motory i kłady. Kłady są wysyłane na takich paletach, prawdopodobnie ta idzie na samolot, bo widzę, że chyba jest lotnicza, a tam z tyłu są pakowane do podobnych wszystkie motory, są pakowane po 3, a tu jest reszta naszego parku. Nie wiem, czy to widać, prawdopodobnie z tej odległości nie, ale to są setki dronów w powietrzu, dokładnie tu, wyświetlające zdjęcia na niebie na Dakarze. Przed chwilą było logo Dakaru, przed chwilą kręciły się taką elipsą, a teraz wyświetlają logo na niebie. Setki dronów po prostu w synchronicznej... Ja jestem w szoku. Jesteśmy pod podium, zdążyliśmy. Okazało się, że chłopaki odbierają jeszcze osobno nagrodę za bycie drugim w Mistrzostwach Świata, bo wygrali tyle odcinków, że dogonili tego, co wygrał Dakar i są drudzy. Więc prawie nie zdążyliśmy na rozdanie nagród, ale jeszcze są nasze nagrody, więc chłopaki wychodzą zaraz. Są też Polacy, Kamil Wiśniewski na trzecim miejscu podium właśnie odebrał swojego Beduina, więc też gratulujemy. Chyba z tego co pamiętam jako siódmy albo ósmy Polak wszedł na podium Dakaru. To jest największy boss tego Dakaru, czyli Scott. Najważniejsza osoba, the most important man on Dakar.
No, not really.
Dla tych, co na moim kanale interesują się motorami, to prawdopodobnie najważniejsi rajdowcy na motorach, jacy istnieją na tym świecie.
Pokazujcie! Brawo! Było warto!
Zawsze!
Hello! Cześć, padła mi kamera na mecie, więc mogę wam pokazać, że pakujemy się już do autobusu. Jest 1:30 i jedziemy prosto na lotnisko. Nie spaliśmy, cieszymy się z wygranej, więc ja ciągnę za swoją walizkę. Mam też taką fajną podpisaną tarczę, zaraz wam pokażę i... Thank you very much. Tutaj jest mój najlepszy kolega z Arabii, ma na imię Abdul i jest naprawdę fajnym gościem, który sprawdza nam pokoje. Jesteśmy już przed lotniskiem, wchodzimy na gate'a, start mamy 4:30, jest 2:40 i popatrzcie, jak tutaj jest pięknie. Kurde, robi wrażenie. Jesteśmy oczywiście, startujemy z... Nie, to nie jest stolica, to jest miasto przybrzeżne, czyli Jeddah. Zastanawiamy się, czy wkładać tą turbinę do driftowozu. Maciek, jak to oglądasz, myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Szczęśliwy Rafał ma lotnisko. O, kurde, cyk.
O.
Chyba tu zimno.
Nie ma śniegu, nie ma śniegu.
Nie ma śniegu, ale zimno. No i jesteśmy już w Warszawie.
No, ale w Arabii było chyba zimniej.
Zaraz mamy przesiadkę do Katowic, potem do Krakowa, więc...
No nie takie zaraz, nie takie zaraz.
Dobra, no nie, Szymon, wytłumacz się.
Widzimy się wieczorem. Ja mam teraz dojazdówkę 326 km.
Szymon nas zostawia, on się nie najeździł, musi sobie pojeździć.
Nie, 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 stójcie, stójcie, stójcie. Stójcie. Wy idziecie w prawo.
Jesteśmy już przed gate'em do Katowic i oczywiście, że muszą nas wołać, bo chłopaki idą sobie swoim tempem. <laughs> Tu się szef denerwuje. Już czeka samolot. O, idą, idą ognie. O!
Dlaczego?
<laughs> Już koniec. Ciekawe kogo to. Bierę w ciemno.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
Nie ma już nic. Jesteśmy wolni.
Jesteśmy wolni.
Możemy iść.
Brother, chylę czoła.
Brawo!
Byłeś zdecydowanie najszybszy na tym rajdzie i komu jak komu, ale tobie ten Beduin się najbardziej należał, także co nie ogarniemy w tym roku, to ogarniemy w przyszłym. No i co? Bardzo wam dziękujemy. No wyszło jak wyszło. Chcieliśmy, żeby było lepiej, ale ogólnie jesteśmy zadowoleni.
My byliśmy już, no po wszystkich odcinkach powiedziałem do żony, że więcej chyba już nie pojadę na Dakar. Ale powiem wam tyle, co mi się łez nasuwa z tego powodu od pierwszego dnia, jak urwałem koło i beczałem na odcinku, potem była radość.
Brawa dla całego Kowal Energylandia Rally Team!
A więc tu, gdzie ta podróż się zaczęła, chciałem też nagrać ostatnią chwilę i szczególnie podziękować, bardzo podziękować wszystkim, którzy oglądali te relacje z Dakaru. My już jesteśmy w domu, troszeczkę zmęczeni, ale szczęśliwi. Gratuluję też chłopakom, którym naprawdę, naprawdę dobrze poszło. Myślę, że z mojej perspektywy to był nasz najlepszy, najpiękniejszy Dakar, kilka najlepszych chwil w moim życiu. I żebyśmy tam wrócili za rok. Mam nadzieję, że też dołożę coś swoich sił. Dziękuję też wszystkim, co byli wczoraj na powitaniu, które przed chwilą widzieliście. Naprawdę dziękuję za niespodziankę. I dziękuję też tym, którzy byli z nami na tym Dakarze, bo naprawdę była to przygoda życia. Więc mam nadzieję, że do zobaczenia. Zobaczymy, jak to pójdzie za rok. Mam nadzieję, że uda się nagrać w tym roku z sezonu driftowego, ale jeszcze raz bardzo dziękuję. No i do zobaczenia.